I w tym fragmencie tego muzeum za każdym razem, jak jesteśmy, jak tu idę, to jest ewidentnie efekt zapachowy. Tutaj się wchodzi i jest rozpylona taka aura, która jest bardzo miękka, cielesna, słodkawa, lekko słodkawo-kremowo-pudrowa, lekko taki też niuans, bym powiedziała, owocowy. No, z całą tą chyba taką tutaj kremowością, bielą i pastelowością się utożsamiać. To nie pierwszy raz, gdzie w jakimś muzeum właśnie są jakieś efekty zapachowe, zresztą w tym, nie tylko w tym jednym miejscu taki efekt jest. Kiedyś byłam w takiej wystawie, gdzie w ogóle były takie sale zapachowe, kiedyś wam opowiadałam. Były sale, które były mocno e, dopełnione zapachem e, eukaliptusowym i to generalnie pod różnym kątem. E, więc to była taka po prostu przy okazji e, aura zapachowa, wystawa zapachowa, taki projekt, właściwie zapach jako element sztuki nowoczesnej. Zapach generalnie jest w pewnym momencie trochę jednak zbyt mdlący dla mnie w tej swojej takiej e, kosmetycznej słodyczy, kosmetycznej zarówno pod kątem kremowości, jak i trochę troszeczkę kremowego pudru. Ale to nie jest taki stricte tylko pudrowy. On ma sobie też taką mleczność, ale tu jest wszystkiego tak za słodko, aż tak dla mnie troszeczkę już nużąco i trochę powodująco nudność.